Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Jazz i muzyka estradowa.
O czym są te studia?
Wykonywanie muzyki jazzowej i estradowej wymaga umiejętności. Wbrew pozorom, w świecie prawdziwej muzyki jest niezwykle mało samouków. Większość profesjonalnych muzyków to absolwenci uczelni muzycznych. Na studiach w zakresie jazzu i muzyki estradowej można nauczyć się gry na instrumencie solo oraz w zespole. Ważnym aspektem jest także nauka improwizacji oraz gry a vista.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą wytrwałość, talent, odporność na stres, humanistyczna dusza, muzykalność, życzliwość.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak wykonywanie repertuaru muzyki rozrywkowej, gra w zespole, improwizowanie, granie standardów jazzowych, wykonywanie muzyki na scenie, zespole, impro...
Można odnaleźć w planie zajęć.
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak historia jazzu, literatura muzyczna, harmonia i kontrapunkt, język angielski, fortepian.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Twórczość pieśniarska Wojciecha Łukaszewskiego, działalność polskich muzyków jazzowych w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, system powszechnej edukacji muzycznej w Wietnamie, muzyka estradowa w wokalnej edukacji gimnazjalistów w Polsce.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają zatrudnienie w teatrach muzycznych, pracę jako muzyk sesyjny, zatrudnienie w radio, bycie muzykiem do wynajęcia, rozpoczęcie kariery naukowej i uczenie studentów.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.